Pokój i dobro, kochani. Dziś jest 18 sierpnia, 20. niedziela zwykła, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, istnieje taki pokarm, który nie jest w stanie nas nasycić. Tak jak Izraelici, którzy wychodząc z niewoli egipskiej otrzymywali mannę, która była świeża tylko przez jedną dobę. Tak jak nasze śniadania, obiady i kolacje, które musimy spożywać każdego dnia, żeby dostarczyć różnych soli mineralnych, witamin, tego wszystkiego, co jest potrzebne do tego, żeby nasz organizm normalnie funkcjonował. Tak samo są też takie gesty, które nie są w stanie nas przekonać. Jakaś taka kurtuazja, etykieta, czy jakiś taki formalizm. Natomiast Pan Jezus w Ewangelii dzisiaj mówi, że On jest prawdziwy, On jest oryginalny. Mówi, ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Wiemy o tym, że są różne produkty, które czasem są podróbą, prawda? Kiedy kupimy jakiś przedmiot, który wygląda tak jak autentyczny, oryginalny, ale okazuje się, że nie funkcjonuje właściwie. Prawdopodobnie wielu z Was ma również takie doświadczenie, że kupowaliście jakiś produkt, czy to żywnościowy, czy jakiś produkt, powiedzmy, elektroniczny, który wyglądał jak oryginał, ale tak naprawdę nie spełniał właściwie swojego zadania. Pan Jezus jest oryginalny. Pan Jezus jest tym, który może nas nasycić. Wszystkie głody naszego życia. Kochani, znam takich ludzi i być może wy też znacie, którzy nie potrafią w sposób taki boży, kulturalny odpoczywać. Najczęściej odpoczynek kojarzy im się z jakimś takim upiciem się albo takim wyżyciem się, ale później organizm musi swoje odcierpieć. Natomiast Pan Jezus, kiedy daje odpoczynek, jest to taki odpoczynek, który potrafi nasycić człowieka, że człowiek ma zregenerowane swoje siły i fizyczne, i duchowe, kiedy ma naładowany taki swój duchowy akumulator. Myślę, że przy okazji dzisiejszej Ewangelii możemy wspomnieć tutaj świętego brata Alberta Chmielowskiego, który powiedział takie słynne słowa: bądź dobry jak chleb, który leży na stole w zasięgu ręki, do którego każdy może podejść i łamać, czy też odkroić sobie tyle, ile potrzeba. Bądź dobry jak chleb, tak jak Pan Jezus, który stał się chlebem, po to, żeby był dostępny dla każdego z nas. I myślę, że korzystać z tego chleba, chleba eucharystycznego, powinniśmy nie tylko od święta, nie tylko w niedzielę i w różne uroczystości, ale każdego dnia. Pan Jezus może być Twoim pokarmem, który Cię będzie umacniał. Pewnie, kochani, spotkaliście się z takim powiedzeniem, kiedy ktoś mówi, że nie mam na chleb albo nie mam na życie. Używając chleb jako synonim życia.
W momencie, kiedy człowiek ma chleb, to pod tym pojęciem kryje się wszystko to, co jest potrzebne, konieczne do przetrwania, do przeżycia. Czasem ktoś wyjeżdża za granicę, za chlebem, po to, żeby wszyscy jego członkowie i również on sam mógł przeżyć. I również Pan Jezus jest takim koniecznym pokarmem do naszego zbawienia. Z Niego możemy czerpać soki do naszego życia, bo On jest w stanie nas nasycić, On i tylko On. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.